Wysłany do Atletico i który pozostał niepodpisany, natomiast otrzymaliśmy maila od Atletico o zamknięciu rozmów. Wokół tego maila też narosły jakieś pytania, że wyrażał on żądanie zmiany zarządu. Czy tak było, to Państwo sami ocenicie, bo w naszej ocenie informował tylko o tym, że pani Ciao jest no, obrażana, przekazywane są na jej temat nieprawdziwe informacje, zresztą ja może przeczytam. Aby nasze oświadczenie, stanowisko uczynić bardziej zrozumiałym, nie widzimy możliwości współpracy z ludźmi z klubu, którzy opisują w prasie i na stronach internetowych rzeczy nieprawdziwe i złe, krzywdzące na temat pani Chao i portugalskiego klubu. Słyszałem od pana Protasiewicza o tym. Nie jest możliwe, aby zainwestować, nawiązać współpracę, jeśli pewne osoby z klubu Flota nas po prostu nie chcą. Jednak pani Chao potwierdza, że jest gotowa do podjęcia negocjacji, jeśli ten problem będzie rozwiązany. I to są wszystkie dokumenty, ja Państwu je udostępnię. Jeśli będą oczywiście jakieś dodatkowe pytania, to jesteśmy otwarci do rozmów. Proszę Państwa, na początek chciałabym poinformować bardzo jednoznacznie, że dyskusja toczyła na temat potencjalnej współpracy toczyła się pomiędzy dwoma stronami. Pomiędzy stroną MKS Flota i pomiędzy partnerami Atletico de Portugal z Lizbony, którzy pojawili się w Świnoujściu i listem intencyjnym poinformowali prezydenta miasta o tym, że są zainteresowani podjęciem rozmów z zarządem Miejskiego Klubu Sportowego Flota na temat podjęcia współpracy przy realizacji pewnego projektu. Ten list intencyjny został zaprezentowany na spotkaniu oficjalnym 50-leciu Leszka Zakrzewskiego, uroczystości, gdzie pan prezydent poinformował o tym publicznie, że taka propozycja się pojawiła. Natomiast wówczas szczegółów tego zakresu tej współpracy nie znaliśmy, wiedzieliśmy li tylko, że podstawowym warunkiem prowadzenia rozmów jest to, aby klub utrzymał się w pierwszej lidze. I taką informację też pan prezydent wówczas przekazał. Jak wiemy, klub był już wtedy w pewnych problemach związanych z grą, z niesatysfakcjonującymi wynikami, więc faktycznie stanowiło to, myślę, duży bodziec do tego, aby zacząć myśleć o tym, jak ta współpraca będzie się dalej mogła układać pomiędzy stronami. Tak więc chciałabym bardzo wyraźnie jeszcze raz podkreślić, że miasto nie było stroną w tych negocjacjach. Byliśmy obserwatorem, ponieważ prezydent miasta chciał mieć obiektywne spojrzenie na to, jak te negocjacje będą wyglądały i w tych okolicznościach uczynił mnie swoim pełnomocnikiem przy tych negocjacjach, które były prowadzone. Stąd też moja obecność jako świadka i negocjatora, mediatora w tych relacjach. I teraz Z toku, że tak powiem, tych przekazów medialnych jednej i drugiej strony wynika, że jak gdyby takim punktem spornym jest właśnie kwestia tego uczestniczenia miasta w tym zakresie. Ja chciałabym powiedzieć bardzo wyraźnie, że na pierwszym spotkaniu, do którego doszło 6 maja w gabinecie prezydenta miasta, padła ze strony pana prezesa Rozwałki informacja, że klub byłby docelowo zainteresowany tym, aby powstała spółka i aby ta spółka miała pełne finansowanie tego partnera zewnętrznego. I znaczyłoby to tyle, że miasto w perspektywie najbliższego roku czy półtora tak naprawdę zostałoby całkowicie odciążone nawet z kosztów tych, które na dzień dzisiejszy ponosimy, czyli tych 2 milionów złotych, które miasto ponosi na rzecz klubu. I to, myślę, że Państwo się ze mną zgodzicie, wzbudziło oczywiście nasze zainteresowanie i właśnie jako ten partner również, który tutaj na tym by zyskał, bo środki te moglibyśmy przeznaczyć wówczas na inne cele, byliśmy zainteresowani, prezydent tego nie ukrywał, że jest zainteresowany tym, aby do tego porozumienia doszło. Tak więc ta propozycja padła ze strony pana prezesa. Pan przedstawiciel klubu Atletico de Portugal poinformował, że istnieje taka możliwość, ale dopiero wówczas, kiedy tak naprawdę zostanie sprawdzona ta współpraca i zaproponował okres próbny, rok bądź półtora roku współpracy na poziomie, na bazie stowarzyszenia, które dzisiaj funkcjonuje, Miejskiego Klubu Sportowego Flota, i w tym okresie zakładało to przygotowanie pewnych, czy jak gdyby uzgodnienie pewnych warunków do tej współpracy. I oczywiście podstawowym warunkiem było to, aby móc wprowadzić do zespołu, nie mówimy do pierwszej drużyny, do zespołu 5 bądź 6 zawodników zagranicznych, zawodników młodych, różnych narodowości, w tym również mówiło się o zawodnikach pochodzących spoza Unii Europejskiej, gdzie otworzyła się dyskusja na temat tego, jak wielu tych zawodników będzie mogło grać, bo są przepisy i FIFA, i PZPN-u, które określają te standardy i te normy. Również postawiono jako warunek kwestię zatrudnienia głównego trenera i była to kwestia najbardziej, że tak powiem, poddana dyskusji pomiędzy stronami. Zaproponowano wówczas warunki udziału w transferach, a mianowicie 20% od wytransferowanych zawodników, również 20% od transferu głównego trenera, gdyby do niego doszło. I to były te warunki wstępne. A jeszcze zaproponowano kwestie związane z pokrywaniem kosztów wspólnych, tak zwanych funkcjonowania klubu w zakresie tej 1/4, bo tak ta liczba zawodników została wyliczona. I tak jak wspomniałam, ponieważ rodziło to bardzo uczciwe w naszej ocenie warunki zaproponowane przez tą stronę. Oczywiście nie można tutaj mówić o sponsorze sensu stricte, tak? O takim sponsorze, który przychodzi, daje pieniądze, podpisuje usługę promocyjną na na pewien zakres promocji, tylko mówimy o partnerze do realizacji tych konkretnych przedsięwzięć, które zostały w tym okresie próbnym, po raz kolejny pragnę podkreślić, zaproponowane do sprawdzenia się, czy tym dwóm partnerom będzie dobrze się po prostu ze sobą współpracowało. Docelowo, tak jak wspomniałam, po roku, po półtora, zauważycie to Państwo w tym porozumieniu, które zostało tutaj przez Atletico przesłane, istniałaby możliwość przejęcia całkowitego finansowania klubu i w tym kontekście pojawiły się kwestie finansowe. Kwestie finansowe dotyczące finansów klubu, ponieważ pani Chao stwierdziła, że jeśli ma docelowo finansować cały klub, to chciałaby mieć wiedzę na temat tego, jak te finanse klubu wyglądają. I te finanse zostały przedstawione przez pana prezesa Rozwałkę. Na tej podstawie, ja tego akurat Państwu nie udostępnię, ale pokażę tym Państwa, którzy będą zainteresowani. W przeciągu tygodnia otrzymaliśmy dwie różne wersje informacji na temat tego, jakie zapotrzebowanie finansowe jest ze strony MKS Flota. Również jeszcze inny materiał został dołączony docelowo do wniosku o środki, o które Flota wystąpiła do miasta. I w tym kontekście wzbudziło to pewien nasz niepokój, że no, nie jesteśmy w stanie sprawdzić, jak naprawdę to zapotrzebowanie wygląda. I taki niepokój również został wzbudzony po stronie tego partnera, który w tych okolicznościach poprosił o możliwość wprowadzenia do zarządu klubu społecznego członka zarządu, który miał być pan Michał Protasiewicz, który miał po prostu mieć wgląd w dokonywanie przepływów finansowych, które byłyby w tych okolicznościach wykonywane. Ja do tego materiału jeszcze później wrócę, żeby go też troszeczkę szerzej omówić. Ale ten element, który wywołał również wiele emocji, że jest próba przejęcia wpływu na zarząd i tak dalej, został, że tak powiem, zrealizowany właśnie w takich okolicznościach i tylko i wyłącznie z takiej przyczyny, że docelowo miało być to zrealizowane przez pryzmat spółki, która będzie w 100% pokrywała koszty finansowe floty. Tym bardziej, że z ust pana prezesa padła kwota 1 200 000 euro jako koszty całkowite funkcjonowania klubu, co w zderzeniu z informacjami z konferencji, że te koszty kształtują się na poziomie ponad 3 miliony 3 z groszami, no jak widzicie Państwo, troszeczkę wybudza pewne rozbieżności, stąd też nie ma się co dziwić, że jeśli ktoś chce przejąć finansowanie, no to też chciałby wiedzieć, jak to faktycznie wygląda.
Toczyły się rozmowy już na podstawie później dokumentu, który został tutaj do nas przesłany. Wydaje się, że najważniejszym spotkaniem było spotkanie z dnia 18 czerwca. Tu na tej sali spotkaliśmy się w bardzo dużym zespole, cały zarząd floty plus przedstawiciele miasta, czy z moją osobą na czele panią Lidią Masłowską, uprawniającą do gry zawodników Atletico. Stanowisko zarządu floty w zasadzie jest zbieżne. Rozbiło się o kwestię trenera Tomasza Kafarskiego, gdzie wystąpiła kwestia wypłaty mu bądź zaproponowania pracy w kontekście oczekiwań partnera tutaj, aby trenerem był ich trener z Portugalii, pan Orlando, bądź też wypłacenia w tych okolicznościach albo zaproponowania pracy panu Kafarskiemu, bądź też wypłacenia mu odszkodowania. I to było głównym źródłem sporu, które było kontynuowane na spotkaniu, które odbyło się o godzinie 17 w hotelu, w którym uczestniczyłam na prośbę pani Chao Ja, w którym z kolei nie uczestniczył faktycznie nikt z przedstawicieli zarządu MKS Flota. I to była to rozmowa prywatna przy uczestnictwie tylko, tak jak wspomniałam, mojej osoby i tłumacza oraz pana Michała Protasiewicza, w czasie której pani Chao rozmawiała z panem Kafarskim na temat propozycji dla niego, w wyniku których on się na te propozycje zmiany czy pracy w innych klubach w Portugalii i bądź też Czech po prostu nie zgodził. Konsekwencją tego było uzgodnienie i propozycja, aby otrzymał od niej 10 tysięcy euro odszkodowania, resztę tej kwoty musiałby otrzymać od zarządu floty. Stawka transferowa od zawodników została podniesiona do 45% udziału w transferach. Zostały uzgodnione warunki zmniejszenia kosztów funkcjonowania Miejskiego Klubu Sportowego Flota o następujące pozycje. 12 tysięcy trener, 30 tysięcy pięciu piłkarzy liczonych według stawki 6 tysięcy brutto od zawodnika, 12 tysięcy udział, partycypacja w kosztach wspólnych klubu oraz 6 tysięcy koszty zakwaterowania tych zawodników, liczone po 1000 zł od wynajętego mieszkania. Takie stawki prawdopodobnie zawodnicy otrzymują na mieszkanie w Świnoujściu, co daje sumę 60 tysięcy złotych miesięcznie. 60 tysięcy miesięcznie liczone od lipca do grudnia to jest kwota 360 tysięcy złotych, nie 225. Natomiast liczona na 12 miesięcy, czyli na ten okres cały Jednego roku próby to daje nam kwotę 720 tysięcy złotych. Jest to kwota moim zdaniem godna uwagi jako zmniejszenie kosztów funkcjonowania klubu w tej sytuacji, w jakiej klub się, w tej sytuacji finansowej, w jakiej klub się dzisiaj znajduje. Ja jestem ekonomistką, patrząc z tego punktu widzenia, uważam, że były to nawet mniejsze. Deklarował, że w przypadku podjęcia jakichkolwiek działań ze strony zarządu Miejskiego Klubu Sportowego Flota, on również widzi szansę na to, aby nadal dofinansowywać te rozgrywki, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie, to jest w pakiecie, że w perspektywie właśnie za rok nastąpi przejęcie przez tego partnera Miejskiego Klubu Sportowego Flota jako spółki i będzie szansa na kolejne, że tak powiem, działania związane z utrzymaniem się klubu i realizację pewnych zadań. I naprawdę pierwszy nasz odruch był taki budzący zdziwienie, dlaczego do tego porozumienia nie doszło. Natomiast później oczywiście pojawił się wniosek, wracam do tych dokumentów, o których Państwu mówiłam. Pojawił się plan budżetu Miejskiego Klubu Sportowego Flota od 1 czerwca do 31 grudnia. W odstępie tygodnia podawane były różne wartości, różne kwoty, co wzbudziło nasze pewne zdziwienie. Natomiast też chciałabym Państwu wyjaśnić, że nadzór miasta nad stowarzyszeniami występuje li tylko w zakresie środków budżetowych przekazywanych tym stowarzyszeniom. Także my te kwoty 760 tysięcy przekazywanych na działalność klubu, jak i 1 260 000 przekazywane na stypendia, mamy rozliczone, pilnujemy, rozliczamy to na podstawie faktur, natomiast wgląd w resztę dokumentów niestety nie posiadamy, stąd też opieranie się na takich kwestiach. Pierwszy wniosek, który złożyła Flota, również miał załączoną tabelkę, która jeszcze inne wartości podawała. Podawała również inne wartości niż wstępnie nam przekazane, jeśli chodzi o zadłużenie klubu, które zostało przedstawione na poziomie 710 tysięcy złotych. Tu we wniosku zostało pokazane w kwocie 380 tysięcy złotych. I to dofinansowywanie było oczekiwane na poziomie 916 tysięcy złotych. Właśnie między innymi w wyniku naszych pytań dotyczących tych kwot, które tutaj się różniły, ostatecznie złożono wniosek na kwotę 600 tysięcy złotych i pan prezydent podjął decyzję, aby zgodnie z formalnym, że tak powiem, trybem ten wniosek właśnie przedłożyć na posiedzenie Rady Miejskiej, na sesję nadzwyczajną, gdyż nie chciał, aby już w tej atmosferze takiej no, dosyć już wówczas gorącej był postrzegany jako osoba, która nie odpowiada pozytywnie na formalnie złożony do niego wniosek. Pozostawił to rozstrzygnięcie radnym, o tym rozstrzygnięciu, jak ono wyglądało, Państwo wiecie. Będzie kolejnych pieniędzy, ale znalezienie właśnie takiej strategii długofalowej, która pozwoli na rozwiązywanie tych problemów systematycznie, a nie skokowo.
Dalej cytat. Flota przywoziła różne osoby i firmy na rozmowy. Patrz do pana prezydenta. Powstają w mieście różne inwestycje, ale niestety nikt nie jest skłonny finansować sport piłkarski. No i taka jest prawda. No taka jest, ja o tym też mówiłam na sesji. Zmieniły się zasady sponsorowania, finansowania różnego rodzaju przedsięwzięć, zarówno w sferze sportu, rekreacji, jak i kultury również. Państwo dzisiaj też doskonale wiecie, jak ciężko jest znaleźć reklamodawców, sponsorów, którzy oczekują, sprawdzają, jakie macie wyniki, oczekują konkretnych, że tak powiem, efektów tego, że dadzą nawet 100 czy 200 zł. Tak? A co dopiero mówić o sponsorze strategicznym, takim, który będzie dawałby duże pieniądze. I to jest sytuacja widzę pan Leonowicz sprzed kilku lat. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie. I ja powiem szczerze, że się osobiście buntuję przed takimi sytuacjami, bo co to znaczy, że przywożeni są tutaj inwestorzy, z którymi prezydent ma rozmawiać. To znaczy, co ma z nimi zrobić, tak? Ma im, nie wiem, taniej oddać działkę, a za obietnicę, że później z wybudowanego hotelu na przykład będzie sponsorowana flota. Efekt jest za 2, za 3, za 4 lata, nawet gdyby. Nawet gdyby. Tutaj partner portugalski mówił, już Wam za miesiąc przelewam na konto pieniądze i już będziecie mieli trochę lżej, tak? Wierzcie mi Państwo, że prezydent w każdej rozmowie, z kimkolwiek by nie rozmawiał, pytał się, prosił o to, żeby znaleźć pieniądze dla funkcjonowania floty. Ale to nie są takie pieniądze. Tu jest potrzebny partner, który w sposób systematyczny, zorganizowany, strategiczny, ciągły będzie współpracował z klubem po to, aby utrzymać ten klub i aby móc go rozwijać, bo ten brak stabilizacji przede wszystkim dla zawodników, dla piłkarzy Floty jest też śmiertelny, tak? Oni nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić, kontrakty z nimi są zawierane na pół roku, najwyżej na rok i tak naprawdę nie da się z tego stworzyć efektywnego i skutecznego zespołu, który będzie nas wszystkich satysfakcjonował, bo my też jesteśmy za tym, żeby Miejski Klub Sportowy Flota i najlepiej w pierwszej lidze, żeby nadal w mieście funkcjonował, bo jest to dla nas wszystkich radość. I rozmawiając z partnerem portugalskim, byliśmy po stronie Miejskiego Klubu Sportowego Flota. Ja spędziłam ponad półtorej godziny z panią Ciao w przerwie, tłumacząc jej specyfikę funkcjonowania naszego klubu, problemy finansowe, które ten klub ma i to, jak bardzo naprawdę potrzebujemy jej pomocy, żeby rozwiązać te problemy.